Cześć, nazywam się Michał Tęsny i prowadzę szkółkę pływacką dla dzieci, młodzieży i dorosłych pod nazwą AQUASWIM. Skończyłem Akademię Wychowania Fizycznego i Sportu w Gdańsku, jestem nauczycielem W F u i trenerem pływania drugiej klasy. Chciałbym zaprosić na zajęcia dzieci, młodzież i dorosłych, którzy chcą rozwijać swoje umiejętności pływackie lub dopiero rozpoczynają przygodę z nauką pływania. Na naszych zajęciach nie tylko się uczymy, ale również dobrze się bawimy. Dysponujemy dużą ilością sprzętu, aby ćwiczenia były różnorodne.
Coming back for.
Do wyboru mają Państwo zajęcia na trzech falach w Słupsku bądź w Parku Wodnym Redzikowo.
You know what you gotta do. Get wild. You ain't gotta play it cool. Get wild. Take a rocket to the moon. Get wild. Get wild. Get wild.